Problemy, które do, dotyczą, dotyczyły Stadionu Narodowego, nie dotyczą nas. To się wiąże z tym, że my po prostu pracujemy na to, żeby po takich opadach deszczu nie mieć aż tego rodzaju kłopotów, jakie miał StadionNarodowy. Dlatego co roku, <clears throat> co roku wkładamy w tą glebę sto tysięcy, sto ton płukanego piasku, który umożliwia odprowadzenie wody, czyli powiększa drenaż, a tym samym ten piasek powoduje to, że rośliny są bardziej dotlenione, no i, i struktura tej gleby jest taka, że, że ta woda po prostu nie stoi. Tu na przykład pokażę Państwu, jak wygląda ta próbka ziemi. Tu widać warstwę piachu, piachu, która umożliwia odprowadzenie wody do drenów, które są usytuowane tam niżej. I to jest bardzo istotne, bardzo istotne, żeby trawa wyglądała w ten sposób. W ten sposób trawa wygląda, żeby, żeby była również widoczna jest ta warstwa piachu. Ale pielęgnacja boiska, żeby spełniała wiele oczekiwań zarówno piłkarzy i spełniała swoją funkcję, no to musi się włożyć bardzo dużo pracy. Oprócz takich zabiegów jak wertykulacja, aeracja czy nawożenie, no, wymaga stałej pielęgnacji. To nie jest tak, że tylko się posieje i, i sobie rośnie.